Hej, witam Was Marek Purczyński. Czwarty odcinek z cyklu Życie na krześle. Dużą popularnością cieszą się te filmy, widać, że sporo siedzicie, dlatego kolejna porcja informacji dla Was. Zajmiemy się dzisiaj mięśniem biodrowo-lędźwiowym. Mięsień, który wyjściowo w fizjologii, w anatomii jest uważany jako główny zginacz biodra. Niestety, z racji tego, że dużo siedzimy, ten mięsień musi spełniać zupełnie inną rolę, jeżeli chodzi o Waszą biomechanikę. Mianowicie, w momencie, kiedy siadacie, mięsień, który ma wykonywać zginanie biodra, działa niejako jako struna, która biegnie sobie, poglądowo pokazując, od Waszego biodra do Waszego kręgosłupa i zapewnia Wam wyprostowaną postawę ciała. Kojarzycie skądś taką sylwetkę? Kiedy długo, długo siedzicie przed telewizorem, komputerem, siedzicie w wygodnym fotelu? Taka postawa absolutnie rozluźnia i w zasadzie rozleniwia ten wasz mięsień biodrowo-lędźwiowy, który nie będzie się chciał prawidłowo kurczyć, przez co nie będziecie w stanie dłuższy czas wytrzymać w wyprostowanej sylwetce, nie używając żadnego podparcia, które macie za sobą. Co trzeba zrobić, żeby naprawić ten mięsień? Wszędzie w internecie znajdziecie jedną informację. Rozciągaj mięsień biodrowo-lędźwiowy, mobilizuj go, dbaj o jego prawidłową mobilność, gibkość i tak dalej. Wszędzie znajdziecie ćwiczenia, gdzie będziecie musieli rozciągać ten biodrowo-lędźwiowy. Ja chcę Wam zaproponować zupełnie inne podejście, ponieważ oczywiście rozciąganie jest potrzebne, ale również szalenie istotną rzeczą jest zadbanie o to, żeby mięsień prawidłowo się kurczył. I dzisiaj ćwiczenie, które działa na odwrót, nie rozciąga, też dobrze energetyzuje mięsień, ale wpływa na to, że mięsień ma się skurczyć. Jak wygląda to ćwiczenie? Siadam absolutnie wyprostowany. Muszę zadbać o to, żeby zachować prawidłowe wcięcie lędźwi, czyli muszę ustawić tą swoją lordozę lędźwiową w optymalnym, fizjologicznym kącie. Siadam, prostuję się, tułów jest ustawiony pionowo i teraz, po pierwsze, staram się postawić nogi tylko i wyłącznie na dużych paluchach, ewentualnie na palcach jeszcze poszczególnych stóp. Wyobrażam sobie, że stoję na dwóch wydmuszkach albo na czymś, na co kiedy za mocno nacisnę, spowoduje, że to się zmiażdży. Więc muszę w zasadzie cały czas unosić kolana delikatnie ku górze. I teraz w tej pozycji siedząc, staram się albo obie nogi podciągać jednorazowo ku górze. Oczywiście bardzo ciężko będzie Wam podciągnąć w tej pozycji kolana ku górze, ale poczujecie spore napięcie, które rozchodzi się, taką klamrę, która rozchodzi się od biodra aż do kręgosłupa lędźwiowego. B. W tej wyprostowanej sylwetce możesz postarać się podciągnąć ku górze jedno kolano, później drugie kolano, ale co jest bardzo ważne, ruch kolana nie może doprowadzić do zginania kręgosłupa lędźwiowego. Wasze plecy są cały czas wyprostowane, lędźwia dobrze ustawione, stopy na palcach i teraz nie mylcie ruchu, to nie jest spinanie się na palce, nie ćwiczycie łydek.
Nogi podpierają się tylko na palcach, żeby zminimalizować kontakt stopy z podłożem. I w tej pozycji tak mocno jak tylko możesz podciągasz kolano ku górze. Musisz poczuć taką klamrę, która rozchodzi się od biodra aż do kręgosłupa lędźwiowego. Rozluźniasz. Po chwili możesz ponownie spiąć oba kolana ku górze. Postaraj się podnieść lewe udo ku górze. I na zmianę podnosisz jedną, drugą nogę. Wykonaj sobie mniej więcej 10 powtórzeń, po 3 sekundy każde powtórzenie. Starasz się utrzymać napięcie ku górze, powoli opuszczasz. Unieś, powoli opuść. Po takich kilku ruchach, w momencie kiedy wstaniesz, powinieneś poczuć przyjemne odprężenie w kręgosłupie lędźwiowym, poczujesz się stabilniej i prościej. Ćwiczenie wykonywane systematycznie spowoduje, że przebywanie długotrwałe w pozycji siedzącej nie będzie tak obciążające dla Twojego kręgosłupa. Dlaczego? Ponieważ zapewniasz kręgosłupowi stabilność, zapewniasz, że ta lina, która ma podpierać Twój kręgosłup, która ma go trzymać w pionie, jest odpowiednio napięta, a nie tradycyjnie rozleniwiona. Więc przejrzyj, jeżeli masz ochotę, moje wcześniejsze filmy, zobacz, co wcześniej przekazywałem w tej playliście pod tytułem Życie na krześle. Następnie dodaj to kolejne ćwiczenie i w zasadzie masz gotową receptę na to, jak długo, wytrwale i bezboleśnie siedzieć bez większego szwanku dla zdrowia. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam, Marek Purczyński.